W przeciwieństwie do ostatnich dni, dzisiaj zaczynamy dzień w domu, bo chciałem wam pokazać coś fajnego. Tydzień i znaleźliśmy już 12,5 dolara. Coś niesamowitego. Wyszliśmy na dwór. No i będziemy powoli się kierować w stronę Manhattanu. Będziemy dzisiaj ogólnie patrzeć na Statuę Wolności z bliska, albo przepłyniemy się obok, więc no. Więc zapraszam was na odcinek. Wygląda po wyjściu z metra. Teraz będziemy szukać promu. No. Mango, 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 mango. No, no. Jesteśmy już na tym promie. No i szukamy miejsca w ogóle do stania. Jesteśmy teraz w nowym stanie. Jesteśmy w New Jersey. Tradycyjne amerykańskie danie.
Ogólnie, widzowie, tutaj jest takie stragany rozłożone jak to. Zobaczyli, że policja przyjechała, bo tam gdzieś radiowóz nadjeżdżał i się wszyscy zaczęli nagle pakować i uciekać, bo tutaj podatki odprowadzają, a tutaj jak podatków nie zabierają, tylko zabierają czystą kasę, to no, tak później się zwijają, bo to nie wiem, czy do końca legalne jest.
Wait.
Yes.
Wait.
I wait.
Czekałem chyba całe życie, że sobie chodzisz i możesz jeść do bólu. Wybierać sobie, jak chcesz.
Gangsta.
Ogólnie są małe pralki, a już same te wyglądają jak jakieś cyborgi. Widzę, mamy kolejny dzień i no, będą 2 dni w jednym materiale, bo po prostu wczoraj zabrakło mi materiału, był taki krótki odcinek, 4 minuty, bez sensu było wstawiać. Więc mamy dzisiaj kolejny dzień i zobaczymy, czy on będzie trochę dłuższy. Ale ogólnie tak, jesteśmy teraz, pierzemy nasze ciuchy, bo ogólnie w naszym mieszkaniu nie było pralki, nie, więc musieliśmy pójść tutaj. No ale no, pierzemy i zaraz będziemy wracać do domu, a później jeszcze gdzieś pójdziemy, o ile nie będzie padać, bo coś zaczyna nas kropić niestety. Taka piekarnia, widzowie. Albo piekarnia, w sensie <laughs> mięsownia.
Mięsownia?
Tak, nie wiem, jak to się nazywa. Piekarnia, piekarnia pomyślałem, bo tutaj to zobaczyłem w kadrze, ale tutaj mięso sprzedają ogólnie. I jakieś takie przyprawy polskie. Mieszkam ogólnie w takiej kamienicy. Tutaj kraty, no bo jesteśmy na parterze. Tak ogólnie ona wygląda. Jakieś pan przyniósł bombę na drugim piętrze. <laughs> My chcieliśmy pokazać ogólnie, że mamy taki widok stąd na jakieś wieżowce. No i ogólnie, no tak tutaj wygląda. Ogródeczek jest.
Ludzie myją okna w USA. Se zwisają tam z jeszcze wyższej odległości, wysokości w sensie. I se myją okna.